Witam wszystkich. Dziś poskładamy lewarek firmy Skamet, 16-tonowy. Zainstalujemy nowy element. Zapraszam serdecznie na film. Więc zaczynamy. Zaczniemy od zamontowania elementu na swoim miejscu. Czyli będzie nam potrzebny ten element. Ten element trzeba pamiętać, żeby tą śrubką było do góry. No i lecimy. Trzeba troszeczkę siły użyć, żeby to nam wskoczyło, bo to jest o-ring. Wydaje mi się, że jeszcze nie weszło, chociaż może weszło. Śrubokręt płaski. No i element już nam tutaj pasuje. Wobec tego spróbujemy teraz to poskładać. Kolejną rzeczą, którą musimy teraz zrobić, to mamy tutaj cylinder. W tym cylindrze, nie wiem, czy to będzie widać, staram się to pokazać. Musimy pamiętać, że w tym cylindrze tutaj na dole, po lewej stronie jest taka kuleczka na dole. I tą kuleczkę to jest zaworek zasysający. I to jest bardzo ważne, żeby ta kulka była na swoim miejscu. No i będziemy to składać. Czyli uszczelka. Pach. Leci uszczelka. No i teraz leci góra. Musimy trafić sobie tym tłokiem ten cylinderek. Trafiło chyba. Z tego tutaj pamiętajmy o o-ringach. Ja tych o-ringów nie wymieniałem, dlatego że całkiem niedawno były wymieniane, więc nie było takiej potrzeby. Działa, czyli jest wszystko w porządku. Teraz musimy go odwrócić sobie. Czyli go położymy może go tak. No i duży śrubokręt w rękę. Lecimy ze śrubami.
I lecimy ze śrubami. Jedna, druga. Może sobie wkręcę madło. Tylko że w tej pozycji. O. Tak będzie wygodniej kręcić. Kręcimy sobie tutaj śruby. Pamiętajmy, żeby uszczelka wszędzie mniej więcej tyle samo wystawała, bo to jest akurat ważne, żeby nam ten lewarek nie ciekł. Kręcamy sobie. No i teraz dwie środkowe na końcu. Kolejną rzeczą, o której musimy pamiętać, jest kulka, która wędruje tutaj. Śruba. To możemy sobie dokręcić. Ok. No i jedyne, co nam pozostało, to wlać olej. No i sprawdzić, czy działa. Ja teraz wleję olej. No i sprawdzimy, czy wszystko jest ok.
Olej mamy wlany. A to za ustrojstwo? A to jest moja prasa, na której ten element niestety, ale nie wytrzymał. No i właśnie tutaj zobaczmy, działa super. Tłok się wysuwa, wszystko jest ok. Będzie można prasować dalej. Jak w najlepszym porządku wszystko jest. Także dziękuję za film, dziękuję za obejrzenie i zapraszam na następne filmy.